Witajcie kochani. No, u nas zaczynają się chłodne noce. Pierwszy raz było u nas pięć stopni tylko na plusie. Zamykam już tunele foliowe, bo obawiam się troszeczkę o to, żeby nasze pomidory do końca zdążały nabrać koloru. Zdążyły nabrać <laughs> koloru, tak samo papryki. Bakłażany jeszcze w gruncie miewają się dobrze, ale gdzieś obawiając się tych zmian pogodowych, wzięłam się za ogarnianie ziół w ogrodzie. Nie chcę, żeby przyszedł mróz, żeby zniszczył mi te zioła, które od początku sialiśmy. Mam taki nagrany filmik, możecie się cofnąć oczywiście wstecz o ziołach i o ich właściwościach leczniczych, medycznych, jakichś prozdrowotnych. Także postanowiłam sobie wyrwać już dzisiaj, a właściwie wykopać część ziół. Przygotowałam sobie właśnie pod to taką dużą donicę. Do tej dużej donicy wsadzę jedno z moich ulubionych ziół, a mianowicie rozmaryn. Ziemia jest po prostu zwykłą ziemią dostępną w każdym hipermarkecie. Jest to zwykła ziemia ogrodnicza, uniwersalna, bez nawozu. Zioła są takim rodzajem rośliny, że on jakoś tego nawozu naprawdę nie potrzebuje do tego, aby odpowiednio wzrastać, więc nie ma sensu po prostu dawać tego nawozu, bo i tak, i tak nasze zioła będą przepięknie rosły. No oczywiście musimy się zastanowić, które zioła chcemy przebierać. Ja, jak widzicie, mam tu olbrzymie połacie mięty. E, niestety, tak patrząc na to, e, popatrzcie się, mm, no mączlik mnie pokonał, jeżeli chodzi o ten jarmuż fioletowy. Na zielonym jest lepiej, ale gdzieś ten jarmuż wyrwę, potnę go na kawałeczki i wywieziemy go w workach na biomasę, na naszą kompostownię. Co z ziołami? No takie zioła jak te, czyli na przykład te rodzaje mięty, poobcinam sobie sekatorem, który już jest tak brudny, bo jest bardzo mokro u nas w ogrodzie, padało cały czas. Możecie oczywiście, jeżeli będzie sucho, albo macie możliwość obsuszenia gdzieś tych kwiatostanów, możecie sobie z tego pozyskać bardzo ładne nasiona mięty. Z miętą, tak jak Wam kiedyś nagrywałam filmik, trzeba bardzo uważać z tego względu, że jest ona bardzo inwazyjna. Dlatego jak zauważyliście, ja wsadzam ją do po prostu zwykłej skrzynki po pieczarkach. Przez to mam e, możliwość tak jakby kontrolowania tego, jak ten krzaczek się rozrasta. Jeżeli chodzi o spód tej skrzynki, to na spodzie skrzyni znajduje się deska. Więc te jej kłącza, które się pod ziemią pojawiają i w ten sposób nasza mięta zaczyna nabierać przyrostów, nie będą wychodziły do ogrodu. Wychodzą one z tej strony Ale ja systematycznie je po prostu urywam. Nie chcę mieć całego ogrodu zasypanego miętą, tym bardziej, że pokażę Wam na jednym z kolejnych filmów, jak mięta potrafi naprawdę zaszaleć. Ona mi poprzechodziła między tymi moimi drewnianymi skrzyniami. Obcinamy tą miętę i ja będę te bukiety, które sobie będę tu składała obok, wiązała i suszyła w moim pomieszczeniu gospodarczym. Bardzo lubimy miętę, w szczególności jej liście, robić z nich napary, robić z nich herbaty, które bardzo zbawiennie <laughs> działają na trawienie. Pewnie nie jeden raz piliście już miętę, także ja akurat ten rodzaj mięty polecam. To jest zwykła mięta pieprzowa, ale mamy i czekoladową, mam ananasową miętę, mam grejpfrutową, także każdy znajdzie coś dla siebie. Niestety u mnie poza mną nikt tej mięty nie lubi. Fantastycznym dodatkiem, jeżeli chodzi o miętę, robię też pierogi z ziemniakami. Nie żadne pierogi ruskie, tylko zwykłe pierogi. Do nich po prostu rozgniatam ziemniaki, doprawiam solą, pieprzem i właśnie uzupełniam ten smak miętą. Kroję liście mięty i dodaję do mojego farszu. Później te pierogi przysmażamy sobie na patelni. I wiecie co? Teraz <laughs> szczerze mówiąc jestem zaskoczona, bo ja myślałam, że to jest jedna skrzynka. Nie spojrzałam z boku, a jak spojrzycie, to z tyłu jest druga skrzynka, a za nią jest kolejna kopa mięty. Widać, że ta skrzynka jest zielona druga. Więc w ten sposób będę sobie przed zimą organizowała swoje krzaczki, żeby one na wiosnę zaczęły ładnie puszczać zielone listki, przez co też, popatrzcie, właśnie pokażę Wam, jak takie kłącza. Coś takiego rośnie z mięty. Ten kawałek wystarczy wrzucić na kompostownik i nie pozbędziecie się w żaden sposób mięty z ogrodu. Jest po prostu nie do usunięcia. Ja miałam miętę tam, gdzie mam róże, nie mogę jej usunąć. Tą miętę również będziemy brać. Jest przepiękna. Ale przejdźmy do tego, co jest ważne, czyli mięta sobie poradzi bez problemu w gruncie. Ja już miętę mam od kilku lat, te są nowo wysiane w tym roku. Udało mi się różne nasiona pozdobywać po znajomych, gdzieś po aukcjach w internecie. Sama sobie je wysiewałam. Staram się nie kupować sadzonek, bo wolę to sadzić sama. Co Wam pokażę? Pokażę Wam, kochani, zioła, które na pewno nam nie przezimują, przynajmniej w moim klimacie. Pamiętacie te małe rozmarynki, które sadziliśmy do gruntu? Zobaczcie, jakie z tego urosło olbrzymie drzewo. Ten rozmaryn będziemy musieli na pewno wykopać. Wsadzę sobie go właśnie do tej dużej donicy. Natomiast tak, usuwać będziemy jeszcze dzisiaj bazylię. Z czego w bazylii będziemy musieli Poobcinać takie miejsca, jak to, w których ona zbrązowiała. Pomimo że tu mamy wyżej zioło, można sobie go oczywiście użyć do kanapki, można sobie go użyć do pomidorów z mozzarellą. Poobcinamy wszystkie kwiatostany, bo nam nie zależy na tym, żeby nam ta bazylia kwitła, tylko nam zależy na tym, żeby ta bazylia rozrosła się w jak największy krzew. Będę też przesadzała tą paprykę. To jest papryka Bird's Eye, piekielnie ostra, natomiast wiem, że no papryka w naszym klimacie nie ma racji bytu, jeżeli chodzi o zimowanie w gruncie, więc będziemy tą paprykę również przesadzali do donicy. Postawiłam, ona jest zarówno i dekoracyjna, bo mi osobiście bardzo się podoba, nie wiem jak Wam, napiszcie w komentarzu, czy, czy lubicie takie papryczki, które są zarówno ozdobne, jak i do spożycia, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ostra. E, tu jakieś papryczki, widzicie, porównania nie ma żadnego, bo te papryczki w gruncie, one są takie niewydarzone. W ogóle wszedł na nie szpinak, e, który zrobił furorę w tym roku. E, tu również jest bazylia. Tej bazylii też się pozbędziemy, wykopiemy ją, przesadzimy do drugiej takiej donicy. Jak widzicie, ja tu mam pełno donic e, przygotowanych do przesadzania przeróżnych rzeczy. I na przykład w takich donicach będzie właśnie rozmaryn, e, mniejszy, taki, który będę miała w kuchni do systematycznego użycia. Natomiast w tej wielkiej donicy będę sobie ten rozmaryn trzymała u góry w salonie, damy mu ładną podstawkę, tą donicę muszę oczywiście obmyć i będzie on miał takie walory, powiedzmy, estetyczne, a dodatkowo bardzo ładnie pachnie, bo przy każdym przejściu koło takiego rozmarynu będziecie mieli niesamowity zapach w całym domu. Będę musiała na przykład takie bazylie, które już no niestety wyglądają jak wyglądają, czyli nie wyglądają, usunąć i będziemy za chwilkę biegli po taczki i taczkami zaczniemy wywozić te zioła. No już niestety jest taki okres, że jesteśmy chyba bliżej tej zimy niż dalej. U nas niedaleko, tutaj trzydzieści kilometrów stąd już na szczytach spadł śnieg, więc uważam, że nie ma na co czekać, tylko trzeba faktycznie jeszcze szybciutko te warzywa poogarniać. Tam macie selery naciowe. Tu właśnie bakłażany, one troszkę późno zaczęły owocować. Szczerze mówiąc, zasłonił je ten seler, więc no efekt nie został jakiś osiągnięty rewelacyjny. Niemniej jednak ja się postaram, żeby jak najwięcej z nich uratować. Nasza kurkuma. Wykopywałam tą kurkumę wczoraj, tak wyrwałam sobie ręką parę rzeczy. No i powiem Wam tak, no przyrost jest, ale czy jakiś fenomenalny? Nie wiem, sami ocencie, nie jestem zadowolona. Imbir na razie czeka. Tu właśnie będę jeszcze już wysiewała kolejne warzywa. Wysiejemy sobie sałatę, te poziomki muszę przesadzić. No i co jeszcze będziemy wykopywać? Oczywiście tak.
E, wszelkiego rodzaju majeranki i tymianki. E, majeranek jest rośliną jednoroczną i tak to nie pomoże, że ją przesadzimy do domu, ponieważ w domu ona i tak zmarnieje. Będziemy wysiewali na pewno majeranek znowu w marcu i wstawiali już do inspektu na, na zewnątrz, żeby sobie powoli rósł. E, tymianek oczywiście też przytniemy i tymianek będzie bez problemu sobie w ziemi zimował. Tam macie kolejne rozmaryny. Na rozmaryn udało mi się niesamowicie. Będę chciała go przechować, a może nawet przesadzę go do trzech donic. Jedną donicę wyniosę do pomieszczenia gospodarczego. Mm. Nad czym się też zastanawiamy. Co prawda to jest roślina w pełni zimująca w gruncie, natomiast szczypiorek moglibyśmy sobie bez problemu wziąć do domu, taką jedną sadzonkę wykopać. Musimy te y, mokre cebule pousuwać, bo to wszystko później, powiem Wam, na wiosnę będzie tylko powodowało, że będzie się nam gorzej pracowało. Cebulka zaczyna się stosunkowo dość wcześnie budzić do życia, więc fajnie by było, gdyby ona miała miejsce do tego, żeby się obudzić. Natomiast jeśli my ją będziemy mieli całą zasypaną takimi starymi, suchymi, po prostu tymi rureczkami, no to będzie to utrudnione, później będzie się nam źle z niej korzystało. Ja lubię mieć czysty ogródek na jesień, wysprzątane wszystko, że faktycznie jak przychodzi wiosna, te rośliny się budzą do życia, to one mają gdzie się rozwijać. No i czeka nas jeszcze oczywiście kopanie buraków. Wracając do szczypiorku, właśnie moja córka chciała, żebyśmy sobie wzięli taką kępę szczypiorku jedną do domu, może jej faktycznie też ją wykopię. Pozbieramy też bakłażany, tu mamy kolejne mięty, jeszcze marchewka skądś się wzięła. Chyba przyleciała z wiatrem, bo nie sądzę, żeby e, ktoś ją tam siał, no chyba że dzieci wzięły i wymyśliły. No i tu jest mój busz ziołowy. Pamiętacie tą taką małą rabatkę, co ją obsadzaliśmy? Jeszcze por się wkradł nam w kadr właśnie w tym <laughs> miejscu. Por letni, więc też będą one do cięcia. E, natomiast tak, na tej rabacie, poza pietruszką, która się znajduje w tym miejscu, wszystkie, wszystkie, wszystkie zioła są wieloletnie. Zobaczcie, kto króluje. Mięta. Więc tej mięty będziemy musieli się pozbyć. Ja ją po prostu wyrwę i wyrzucę, bo ona jest wszędzie. Jak widzicie, mamy tu miętę, mamy tu miętę, mamy tam miętę, tam jest kolejna, więc jak dla mnie za dużo szczęścia. Nie będzie to takie proste. Widzę, że będę musiała iść po szpadel. Poobcinamy też pietruszki, bo z takiej pietruszki już nic nie ma, chyba że chcecie sobie to zostawić. To ta pietruszka w przyszłym roku prawdopodobnie będzie puszczała młode listki. Natomiast jeśli zostawicie sobie te kwiatostany, one dojrzeją, będziecie mogli sobie zebrać nasiona na przyszły rok. Ja mam bardzo dużo nasion pietruszki, z tego względu, że często jak zamawiam nasiona, dużo, dużo właśnie sprzedających, nie wiem, czy to jest jakaś zmowa, <laughs> wysyła nam właśnie nasiona pietruszki w gratisie. Może dlatego, że to jest też taka Typowo w Polsce używana przyprawa. No, lubimy gdzieś tam do rosołu, czy w ogóle jak się zupę gotuje, to u nas się dużo tej pietruszki daje. Później się to odławia, żeby takich zwiędłych listków nie jeść. Natomiast dość yy, świeża taka posiekana jest yy, przepyszna. Także będzie trzeba to wszystko, kochani, pousuwać. Ja Wam później yy, rzucę na Instagram yy, przebitkę, jak powalczyłam z tą rabatą, jak było, jak jest. Różnica będzie, naprawdę, wierzcie mi, yy, diametralnie ta rabata się odmieni. Podsypiemy sobie ją lekko obornikiem na zimę, żeby móc sobie na niej fajnie pracować na wiosnę. Ona się zacznie sama w sobie budzić. Nie będziemy mieli z tym problemu. Lubczyk się jeszcze wysiał, więc tu jest lubczyk, tu jest lubczyk. Jakby ktoś chciał lubczyk, polecam się. Tam jest kolejny. Lubczyku u mnie pod dostatkiem. Jeśli macie ochotę, chętnie się podzielę. Sadzonkę przywiozę w doniczce, także będziecie mogli sobie ją do gruntu wsadzić. Kolejny lubczyk. Także naprawdę ja mam tego lubczyku za dużo. Cebulkę siedmiolatkę też sobie parę sztuk wykopię i przesadzę w odpowiednie miejsce. I to jest, pokażę Wam, ten rabarbar, który sialiśmy razem. Ta odmiana Lider. Ja nie dawałam mu jakichś rokowań, bo on nie był jakiś rewelacyjny, naprawdę. Żeby miał urzek jakąś swoim pięknem, żeby był jakiś super zadbany, żeby, nie wiem, sadzonki były jakieś takie krępe, dorodne. No nie. Więc hmm, no trzeba było dać mu szansę, więc <laughs> cieszę się, bo, bo nie mam czerwonego rabarbaru, mam zielony. Ten jest właśnie z tych czerwonych. Myślę, że jeszcze zetniemy przed jesienią, przed tymi mrozami, bo już jesień jest. Przed tymi mrozami zetniemy sobie te właśnie łodygi. Zrobimy może kruche ciasto drożdżowe z rabarbarem albo jakiś kompot. Także, kochani, ja się biorę za pracę. Rabaty ziołowe jeszcze mam w jednym miejscu. Zaraz Was tam wezmę. Jest tego naprawdę dużo, a krzaki po prostu są wszędzie. To jest estragon. To jest też potwór, potwór, jeśli chodzi o roślinę. Jak widać, kwitnie. Ja nie zbieram z tego estragonu e, żadnych nasion, bo po prostu obcinam go przy ziemi. On się sam e, na wiosnę obudzi. E, widać, że ślimakom strasznie zasmakowały. O matko, ile, ile ślimaków tam jest. Ślimakom zasmakował bardzo szczaw. A to jest właśnie ta mięta, która sama się nasiała. Nie mam pojęcia skąd, ale popatrzcie, ona jest wszędzie, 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 wszędzie. Więc ja muszę ją po prostu wytępić i wyrzucić. Także ja, kochani, biorę się za pracę. Idę wykopać moje rozmaryny, wsadzę je do donic. To jeszcze werbenka kwitnie. E, wsadzę je do donic. E, wyciągnę już bazylię, bo już też widać, że te deszcze jej nie służą, liście zaczynają gnić. E, więc staramy się coraz, coraz to intensywniej pracować w ogrodzie, żeby uratować jeszcze wszystko przed tymi mrozami i nie zmarnować tego, na co staraliśmy się cały sezon. Także kochani, ja Was serdecznie pozdrawiam, zachęcam Was do subskrypcji, do wciśnięcia dzwoneczka, do skomentowania, co się u Was dzieje w ogródku. Czy też wysadzacie roślinki, w sensie zioła, te niezimujące w gruncie do donic, czy zostawiacie je i po prostu na wiosnę siejecie nowe. My na pewno będziemy robić dosiewkę bazylii, ale to pewnie tej drobnolistkowej greckiej i bazylii bordowej. Także ja Was, kochani, pozdrawiam, całuję gorąco, no i życzę udanych i owocnych prac ogrodowych. Pa, pa!